Przesiadacie się z Androida na iPhone'a? Te rzeczy musicie wiedzieć. Część szósta. Dziś kilka słów o bezpieczeństwie. Po pierwsze, iPhone uznawany jest za jedno z najbezpieczniejszych urządzeń, jakie obecnie można kupić i są ku temu podstawy ze względu na to, że sam system iOS jest bardzo szczelny, ale o tym mówiłem w jednym z poprzednich odcinków. Natomiast jeśli chodzi o rzeczy, które mogą wpływać bezpośrednio na wasze bezpieczeństwo czy też prywatność, to między innymi to, że oczywiście działa tutaj Face I D, ale nie tylko jesteście w stanie logować się do samego tego telefonu, czy na przykład autoryzować płatność poprzez Apple Pay, ale możecie sobie zastrzec konkretne aplikacje, dzięki czemu nikt niepożądany nie będzie wchodził na przykład do waszej galerii, bo będzie musiał najpierw zeskanować twarz, a nawet jeśli nie będziecie mieć nałożonej blokady na funkcję galerii zdjęć w waszym iPhone'ie, to możecie sobie włączyć album ukryte, który jest dodatkowo strzeżony poprzez logowanie się za pomocą Face I D. Do tego działa ogólna aplikacja hasła, która zastąpiła tak naprawdę pęk kluczy, dzięki czemu wszystkie hasła, które wprowadzicie na iPhone, są w bezpieczny sposób szyfrowane i udostępniane na wasze inne i-urządzenie. Tak samo działa ta funkcja na przykład w konkretnych notatkach, które używacie w aplikacji notatki. Tego ważną funkcją jest również dostęp nadzorowany. Jeśli nawet nie zabezpieczycie sobie konkretnych aplikacji hasłem, to zawsze możecie spowodować, żeby włączyć taki dostęp nadzorowany, jak komuś dajecie telefon z konkretną aplikacją, stroną internetową, abyście czuli się bezpiecznie, jak nawet odejdziecie od tej osoby, bo ona nie będzie mogła bez podania hasła wyjść z tego trybu i zobaczyć, co macie na przykład właśnie w galerii, czy jakie rzeczy przeglądaliście. No a na tym się oczywiście nie kończy, bo jak mówimy o szeroko zakrojonym bezpieczeństwie, to oczywiście w nowszych iPhone'ach od iPhone'a czternaście jest funkcja Crash Detection, dzięki czemu jak na przykład niestety mielibyście wypadek, to iPhone sam to wyczuje i zadzwoni na służby alarmowe. No i z drugiej strony warto uzupełnić sobie też kartę medyczną, dzięki czemu jeśli bralibyście udział w wypadku, smutna sytuacja, no ale trzeba o tym też porozmawiać, to potencjalnie osoba, która Was znajdzie, będzie mogła na przykład zobaczyć podstawowe kontakty, do których chcielibyście zadzwonić, na przykład do mamy, taty, albo jakie macie dolegliwości, jakie leki bierzecie, także to jest również bardzo ważne. Także korzystajcie sobie z wszystkich tych rzeczy, a jeśli nie chcecie przegapić żadnych nowych porad, to obserwujcie mój profil po więcej.